Także ja i mój nowy motocykl, czyli... Tak, kupiłem kurwa Yamahę. No niestety, każdy kończy na, z Yamahą, yy, ale przygoda będzie, mam nadzieję, bardzo przyjemna. Także zapraszam na resztę pogadanek na temat nowego motocykla. Cross, tak, cross. A co najlepsze, jest to cross Yamaha. Patrzcie, jaki leci śmigłowiec. Nasz polski. No dobra. Yy, motocyklem jest Yamaha, tak? Kto by się spodziewał? No na pewno nie ja, ale, ale, ale. No czegoś trzeba zacząć, no nie? No a Yamaha może nauczy mnie pokory, bo się pewnie będzie psuła. Nie no, żartuję. Yy, co wiem o sprzęcie? O sprzęcie wiem niewiele, a mianowicie wiem, że wiem, że to Yamaha. Yy, pojemność dwieście pięćdziesiąt, czterosuw i w sumie na tym się kończy moja wiedza. Także wszystkiego będę się uczył. Myślę, że może nawet z wami się będę tego uczył, jak się tym poruszać, jak to obsługiwać, jak tym jeździć. Tak, wiem, że trochę mi sprzętu jeszcze brakuje, ale no do tego przejdziemy później. Ogólnie chętnie wysłucham waszych jakichś opinii i rad w tej dziedzinie motosportu, bo jestem zielony, jestem laikiem. Dobra, ale chyba pewnie chcielibyście zobaczyć, jak to jeździ, gdzie tym jeździć i co z tym robić. No jak widać, homologacji to, to nie ma, żadnych świateł, kierunków, yy, blach również, więc niestety tłuczemy się po tego typu miejscówach. Dobra, wsiadamy chyba na maszynę, co? Jedziemy. No dobra, także wsiadamy na maszynę. Yy, rozrusznika niestety nie ma. Mamy tako, za to takie coś. Aby go ten nakręcić i można jechać. Skopa trzeba mu dać po prostu. No. No to chyba ja wyryłem. Pierwszy, a, dzisiaj pierwszy z października. No to w sumie właśnie zaczęliśmy październik. No jest już chłodna ta pogoda, chłodna. Niestety. I że tak powiem, coraz mniej czasu na jazdę. No już po pracy zaraz się robi ciemnawo. Nie ma tak gdzie śmigać. Dobra. <laughs> No, pana sobie wyprzedzimy, żeby mu kamieni w oczy nie nasypać. On by był psips. Nie ma co ludzi wkurzać.
No, trzeba się trochę nauczyć. Gumowanka by było. Nawet ten łapie. Już na tej się wywalić w tej drodze, to... O, gdzie tu hamulec tylny? Hamuje ten tył? Coś się hamuje. O! Po prostu nie trafiłem. Fajne, tylko nie można przegiąć. Tak, już, już się dowiedziałem, że nie można przegiąć. O! <laughs> Z gazem nawet. Ups, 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 ups. No. Ale taki właśnie po pracy. Uuu, no takie jeżdżenie po zachodzie słońca, po polach. Ma swój klimat, co? Hm. No te pola to ja to chyba poprzemierzam wzdłuż i wszerz normalnie. Dobra, muszę ten hamulec tylni sobie wyczuć. Nie no, hamuje dobrze, hamuje. Nawet mocno. Tylko muszę go nauczyć sobie mieć pod nogą. O, dobra, to to może nie. Na takich tych. Ups, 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 ups. No może jeszcze ku słoneczku pojedziemy? Mówię, żeby nie posionym tylko, nie posionym. Kurwa, nie posionym. No, także co do sprzętu, to jeżdżę na razie w moim yy, szosowym sprzęcie, ale no lepsze to niż nic, bo jednak yy, zauważyłem, że trzeba dbać o te nogi, kurde. Yy, nogi, ręce, w sumie o wszystko trzeba dbać, bo na tym krosie to, to nie ma żartów, naprawdę można łatwo się wywalić. O, biegacze. Żeby może... Co sądzicie? Czy wyobrażaliście sobie mnie na krosie? No ja też nie, ale w sumie myślę, że tak będziemy próbować różnego typu motocykli do różnego przeznaczenia. Eee, I może, może coś znajdziemy dla siebie. Też może to może być fajne, bo będę każdemu opowiadał takie nowe doświadczenia na świeżaka. Eee, co na przykład jakieś takie pierwsze odczucia z jazdy. Bo ja wcześniej z crossem miałem niewiele wspólnego.
Nawet za bardzo się nie jeździło, gdzieś tam może jakieś kajta tylko po polu i to w sumie było tyle. Nie mówię, że tu będę zaraz jakoś zawodowo jeździł po jakichś krzokach, nie wiadomo czym, ale gdzieś tam po polu się można czasem powściekać i trochę poznać, e, poznać jak to się robi. Dobra, na pewno trzeba wybrać, gdzie jedziemy. Chyba jedziemy prosto. Hmm. Kurde, brakuje mi czego? Wyświetla-, e, licznika nie, ale wyświetlacza biegów mi w sumie brakuje, bo to dopiero początki na moto. Przejechałem nim raptem, no ja wiem, to się w motogodzinach liczy, a nie w kilometrach. Eee, może z piętnaście do dwudziestu minut, także no. Teraz mamy jedynkę. Z dwój idzie, no niestety homologacji to nie ma, więc po drodze tym jeździć średnio. I skaczemy! Także motorek zaparkowany pod drzewkiem, e, więc w sumie kończymy to. Chciałem wam tylko zaprezentować mniej więcej, o co chodzi z nowym motocyklem. Bo jak wiecie, trochę wcześniej gadałem, że chciałem czegoś takiego tego typu, że właśnie coś, jakiś cross, ewentualnie coś takie bardziej do zabawy. Bo wiele osób pisało, że co z Hondą, czy Honda idzie na sprzedaż, czy serio z Hondą się żegnam. No nie, Honda jeszcze zostaje na razie, a ta maszynka się może przydać do kontentu trochę bardziej zimowego. Bo już wiecie, teraz po drodze tak się dość ciężko jeździ, mało przyjemnie. Asfalt jest często mokry, a tym się jeszcze będzie można trochę potłuc. No więc chowamy maszynę. E, obok Hondy ląduje. Mam nadzieję, że się Honda nie obrazi. Co myślicie? No. Dzięki.